Siemano graczu, za chwilę zobaczysz solidną listę najlepszych gier wyścigowych na telefon. Z racji tego, że jest to lista tematyczna, wiele gier oczywiście będzie bardzo podobnych, bo wyścigowych. Chciałbym, żebyście sami ocenili, która gra podoba wam się bardziej, dlatego nie będę długo gadał. Pokażę wam więcej takiego czystego gameplayu wypełnionego zapachem benzyny i ostrą jazdą. Zapraszam! Zanim przejdziemy do filmu, zasubskrybuj proszę mój kanał z dzwoneczkiem, dzięki czemu nie przegapisz żadnej super gry. Super gra wyścigowa, której mimo że zasady sterowania można wytłumaczyć w 3 sekundy, to jednak nie jest wcale tak prosto dojechać na metę jako pierwszy. Dzieje się tak głównie za sprawą bardzo trudnych i wymagających zręczności tras, które trzeba przyznać są zaprojektowane świetnie. Swój motocykl możesz ulepszać dzięki skrzynkom, które dostajesz za ukończone wyścigi. W grze istnieją rangi, które zostały stworzone w postaci lig. Zaczynasz oczywiście w brązie, ale gdzie uda ci się dojść? No, to już zależy wyłącznie od ciebie. Ta gra wymiata, słuchajcie, na pewno znacie kreskówkę od Pixara Auta, co nie? Tam właśnie Zygzak i ekipa uczestniczyli właśnie w tego typu wyścigach. Tutaj będziesz mieć dokładnie taką samą okazję ku temu, by rozwijać zawrotne prędkości na ogromnej patelni, jaką jest ten nierówny tor. Czeka cię wiele emocji i gra się w to przecudownie, już samo oglądanie takich wyścigów budzi emocje, a uczestniczenie w nich? O, panie, lepiej se zagraj. Słuchajcie, gra nie jest do końca wyścigowa, ale związana jest z samochodami, więc luz, nie? Oprócz tego bardzo ciekawie się wyróżnia na tle wszystkich gier samochodowych, dlatego chciałbym wam to pokazać. Wsiądziesz tutaj w niezwykłe pojazdy z przyszłości, wyglądają nieziemsko, a do poruszania się nie potrzebują kół, mają jakiś napęd innego typu. Twoim zadaniem będzie poruszać się tym cudem po zatłoczonych ulicach i zmieniać pasy ruchu w odpowiednim momencie, tak by w nic nie uderzyć. Urzekła mnie bardzo grafika tej gry, która wygląda przecudownie, chyba się ze mną zgodzisz, co nie?
Bezdyskusyjnie jedna z lepszych gier wyścigowych na telefon, nie dość, że graficznie tytuł naprawdę trzyma poziom, to jeszcze to przyjemne sterowanie, które nie sprawia trudności, jednocześnie daje wiele frajdy, no cudo. Ciekawe tutaj jest to, że aby jeździć odpowiednim typem aut, musisz wyrobić sobie licencję poprzez wykonywanie określonych zadań. Bardzo fajna sprawa, wyzwania nie są nudne, a całość zachęca do długich godzin przesiadywania za kółkiem kierownicy. Polecam bardzo serdecznie. Jazdy na motocyklach nie są u nas najpopularniejszym sportem wyścigowym, ale totalnie nie wiem dlaczego. Ta gra zapewni ci wiele emocji, podczas których z łatwością zanurzysz się w uczestnictwie w zawodach, jakie oferuje ten tytuł. Sterowanie jest banalnie proste, bo nie musisz kontrolować nawet tego, gdzie jedziesz. Twoim zadaniem jest dobrze wchodzić w zakręty, a to osiągasz poprzez wciskanie na przemian dwóch odpowiedzialnych za to przycisków. Powodzenia! Wiecie co, to kolejna gra, w której nie do końca chodzi o wyścigi, choć rzeczywiście jest tutaj wiele trybów, w których będziesz musiał walczyć z czasem. Gra urzekła mnie tym, że jest prosta w wykonaniu i niesamowicie trudna w obsłudze. Naszym głównym i jedynym w sumie zadaniem jest robienie efektownych driftów w miejscu lub wokół jakichś przedmiotów. Wchłonąłem w to za pierwszym razem na kilkadziesiąt minut, bo było ciężko zaliczyć w ogóle jakikolwiek poziom, a ja bardzo chciałem poczuć taki epic win. No i w końcu mi się udało, czego również życzę tobie.
Gra ewidentnie przeznaczona dla osób lubiących patrzeć na prawdziwe modele samochodów w grach. Mercedesy i Mustangi są na wyciągnięcie ręki. Fani majsterkowania również będą zachwyceni, bo oprócz efektownych wyścigów będziecie mogli poszperać pod maską swoich samochodów, by ulepszyć swoją maszynę i poprawić jej osiągi. Twórcy dali różne opcje sterowania, tak byś mógł wybrać swój ulubiony i by kontrola pojazdem przy dużych prędkościach nie była dla ciebie problemem. Gra oferuje bardzo efektowną rozgrywkę, pełna jest driftów i turbo doładowań, sterowanie jest bardzo proste, więc możesz skupić się tylko i wyłącznie na jeździe. W twoje ręce zostanie ci oddana kariera zawodnika, w której będziesz miał za zadanie przechodzić trasy na 3 gwiazdki. W tle leci nieźle bujający dubstep, jeżeli lubisz takie energiczne klimaty, to ten tytuł może ci się spodobać. Ekscytująca gra, która ma zadziwiająco ładną grafikę, a waży chyba mniej niż 100 MB z tego co pamiętam, także jest nieźle. Jak widzisz, chodzi tu o to, by pędzić ulicami z dużym natężeniem ruchu. Im szybciej, tym lepiej, ale musisz uważać, bo wcale nie jest tak łatwo jechać slalomem między autami, szczególnie wtedy, gdy one ciągle zmieniają swoje pasy ruchu. Czasami będziesz musiał zwolnić, czasem użyć klaksonu, by zjechali ci z drogi. Na to wszystko możesz patrzeć z kamery położonej bezpośrednio za kółkiem kierownicy. Bardzo fajna opcja, dzięki której jeszcze mocniej można się w to wszystko wczuć. Genialna gra, która niesamowicie wciąga, wszystko kręci się wokół przechodzenia poziomów przygotowanych przez twórców. Twoim zadaniem jest przede wszystkim się nie zabić, <laughs> bo gra oferuje naprawdę ekstremalną zabawę. No i przede wszystkim masz uzyskać jak najlepszy czas, który możesz potem porównać z innymi graczami z całego świata w trybie online.
Dla moich najbardziej wytrwałych widzów najlepsze zostawiłem na koniec. Real Racing to seria, która trzyma poziom. Graficznie tytuł również trzyma poziom i to jeszcze jak. Pod względem sterowania gra też nie pozostawia wiele do życzenia. Również jeżeli chodzi o imersję, czyli wczucie się w rolę kierowcy, nie ma z tym większego problemu. Gdy masz wokół siebie taki piękny świat przedstawiony, a w uszach dudni ryk silnika, no nic nie stoi na przeszkodzie ku temu, żeby się wczuć. Powodzenia i dobrej zabawy życzę. Na teraz to tyle, ale czeka cię jeszcze wiele gier, których nie możesz przegapić. Kliknij w playlistę i przenieś się do świata mobilnej rozrywki. Do zobaczenia, mordeczko, mam nadzieję, że już za chwilę. Yo!